Cześć, Piotrek z tej strony. Dzięki wielkie, Paweł, za, za spikerkę i tak samo za mnóstwo informacji na temat działania biura i nie ukrywam, że no bardzo mi to pomogło. Wiesz co, ja miałem takie pytanie, nie wiem, czy ono się tutaj nadaje, ale, ale zadam je. Jak mogło dojść do tego, jak doszło do tego, że właśnie nowe tłumaczenie książki wzbudziło tak dużo kontrowersji i wzbudza do dzisiaj, że, że są ludzie po prostu, którzy jakby nie uznają tego, tego czwartego wydania i jak to się od, jak to się mogło odbyć w ramach właśnie służby, nie wiem, po prostu, wiesz co, właśnie w biurze, że, że jakby, no, no nie wiem, dół, czy to góra powiedzmy, czyli grupy, nie wiem, nie były poinformowane, czy, czy że to takie jakby, wiesz, surprise. Tak ogólnie, tylko nie wiem, czy, czy akurat to jest pytanie na, na dzisiaj, ale pomyślałem sobie, że je zadam. Dzięki.
Że to jest z jednej strony proste, a z drugiej strony nie. Znaczy to, to bo w twoim też pytaniu gdzieś padła taka, taka informacja, że jak to grupy mogły nie wiedzieć. Wszystko się sprowadza do umiejętności przekazywania i do wywiązywania się ze swojej służby. Jeśli każda struktura służby działa prawidłowo, to jest niemożliwe, żeby grupa nie wiedziała, że tłumaczy się książkę tak ważną dla wspólnoty A A, ponieważ to tłumaczenie, ja jako powiernik i moi przyjaciele z Rady Powierników podjęliśmy decyzję, że musimy się tym zająć, ponieważ w Polsce coraz bardziej ludzie dochodzą do przekonania, że znają angielski, głównie na podstawie Google Tłumacz, ale wielu też wyjeżdża za granicę i coraz więcej osób zwraca uwagę, i to wiedzieliśmy jako Rada Powierników, że książka, używali takiego sformułowania, książka jest źle przetłumaczona. Ta książka nie była źle przetłumaczona, bo dzięki tej książce wytrzeźwiało parę tysięcy ludzi. Natomiast mówiąc źle, mieli na myśli, że pewne rzeczy są tam nie tak przetłumaczone. Ponieważ internet i to wszystko zaczęło się coraz bardziej rozwijać, no zdaliśmy sobie sprawę, że jeśli my nie zaczniemy nad tym się zastanawiać i ewentualnie coś z tym nie zrobimy, to to zacznie żyć własnym życiem i za chwilę pojawi się w sieci czy też w naszej wspólnocie całe mnóstwo tłumaczeń, kroków, fragmentów książki i tak dalej. I tak się niestety stało. Jedna z intergrup um, przetłumaczyła kroki, które diametralnie różniły się od tych kroków, które były używane, i umieściła je na stronie intergrupy. Kiedy dowiedzieliśmy się o tym, zwróciliśmy się, w zasadzie Tadeusz, który był wtedy rzecznikiem Rady Powierników, zwrócił się do ludzi z tej intergrupy, żeby się wstrzymali, żeby zdjęli to tłumaczenie, a my obiecaliśmy, że spróbujemy się zająć tym tematem i przyjrzymy się faktycznie, jak to jest. I zdecydowaliśmy się powołać taki zespół roboczy, który miał się temu przyjrzeć i później e, <clears throat> zdecydować, co robimy dalej. Kiedy ten zespół roboczy zaczął pracować, to ze zdumieniem stwierdziliśmy na podstawie relacji tego zespołu i taka informacja zresztą ukazała się w skrytce, została podana do, na konferencji, czyli tak naprawdę gdyby delegaci, to o czym mówiłem wcześniej, wykonywali swoją służbę tak jak trzeba, czyli informowali alkoholików o tym, co się wydarzyło na konferencji, a nie przychodzili na Radę Regionu albo, albo nawet i nie, czy też na swoją konferencję, czy zgromadzenie i mówili, byłem na konferencji, słyszałem to i tyle, to pewnie ta informacja by była. I wiemy skądinąd, że były takie miejsca w Polsce, o których ludzie doskonale wiedzieli, co się dzieje, a były takie jak w Warszawie na przykład moja grupa macierzysta nie miała o tym bladego pojęcia, bo służebny w ogóle się tym nie interesował. Nie? Kiedy im zadałem po wielu latach pytanie, na jakiej podstawie twierdzą, że nic nie wiedzieli, skoro wszystko jest w skrytkach na przykład, no to oczywiście wtedy twierdzili, że powinniście zapytać grupy, co robić. I tutaj e, dopóki Rada Powierników e, może działać w pewnym, w pewnej przestrzeni, e, zanim podejmie decyzję fundamentalną, to tak zrobiliśmy. Być może, ja tego nie wiem, błędem było niezwrócenie się do grup, natomiast my wykorzystaliśmy jakby no fakt, w jaki sposób są skonstruowane służby w Polsce i zwróciliśmy się niejako do grup poprzez delegatów, czyli poprzez konferencję, a mianowicie zwróciliśmy się do konferencji z pytaniem, czy Biuro Służby Krajowej i Rada Powierników ma powołać zespół, który zajmie się tłumaczeniem Wielkiej Księgi. I taką decyzję konferencja podjęła. W związku z tym, że konferencja podjęła, to powołany został taki zespół, na czele którego stanął rzecznik Rady Powierników, wtedy Tadeusz, i ten zespół zaczął pracować. Poprosiliśmy osobę, która korzystało biuro przy tłumaczeniach różnych rzeczy, żeby przetłumaczyła książkę, no, tak zwany materiał roboczy. Najpierw zaczęliśmy od rozdziału bodajże piątego, od najważniejszego rozdziału i zaczęliśmy pracę jako zespół nad tym. Ten w skład tego zespołu wchodzili byli delegaci narodowi, osoby związane z literaturą, między innymi obecny delegat narodowy z regionu, z regionu Europa, przyjaciele z A A, którzy zawodowo zajmują się tłumaczeniem, jedna przyjaciółka, która jest Amerykanką, a, a mieszkała w Polsce, i ten zespół zaczął pracować. Co konferencję przedstawiając zresztą sprawozdanie z tej pracy, jak to się zmienia, podając przykłady, jak było, jak jest, jak można, które rzeczy zostały pominięte. To wszystko było co roku przedstawiane. Ten zespół później został zmodyfikowany, bo zespół był złożony z około dziesięciu osób. Po roku mniej więcej okazało się, że praca w takim zespole jest niemożliwa, że to jest po prostu zbyt trudne i nigdy nie dobrniemy do, do brzegu. Więc sam zespół, zmienił się rzecznik, ja jako rzecznik zostałem szefem tego zespołu, zasugerowaliśmy, żeby to zmienić, to się mniej więcej zbiegło z, też z tym moim kandydowaniem na dyrektora, to chodzi o czas mniej więcej, czyli dwa tysiące trzynaście czternaście. Wtedy ten zespół z, zmniejszył się do pięcioosobowego składu, tam było byłych dwóch delegatów narodowych, Tadeusz z Londynu, wtedy tak nazywany dzisiaj delegat narodowy nasz, i dwie osoby z regionu Galicja, jedna osoba, która zawodowo zajmuje się tłumaczeniem, a druga to właśnie ta osoba, nasza przyjaciółka Amerykanka, która, która po pierwsze była no nieocenionym skarbem, bo znała oryginał na pamięć, więc tak naprawdę mogliśmy z niej korzystać. Ten zespół pracował przez kilka lat i w konsekwencji również konferencja po, po, po głosowaniu zdecydowała, że tą książkę wydajemy. Biuro tylko i wyłącznie zrealizowało decyzję konferencji, bo tak biuro działa. Biuro nigdy nie wydało samodzielnie czegokolwiek. No przepraszam, raz. Przez wiele lat była dyskusja, czy wydajemy kalendarz kieszonkowy i ja jako dyrektor podjąłem decyzję, że taki kalendarz wydajemy. Ale potraktowaliśmy to jako materiał informacyjny, więc mogłem taką decyzję podjąć. I ten kalendarz zresztą się spodobał ludziom i, i ludzie chcieli, żeby taki kalendarz kieszonkowy z wydarzeniami A A wydawać. W związku z tym tak jest. Więc nie ma mowy o tym, żeby coś się odbyło poza jakby decyzją konferencji, a to konferencja jest zbiorowym sumieniem wspólnoty A A, jak w Polsce, tak samo i w Stanach. Dzisiaj można dyskutować, czy to nie był błąd i czy nie powinniśmy jednak zwrócić się do każdej grupy z takim pytaniem. I to jest kwestia otwarta. Dzisiaj już tego nie zrobimy. Dość powiedzieć, że właściciel książki, czyli Amerykanie, którzy no, mieli taki problem, mieli dużo naszych książek trzeciego wydania w Stanach Zjednoczonych i oni musieli zastanowić się, co robić. I do, zdecydowali, że pomimo tego, że mają zapas tych książek, to w związku z tym, że my i nasza konferencja podjęła decyzję o nowym tłumaczeniu, rozszerzonym o historię, bo mnie bardzo na przykład zależało na tym, żeby te historie zostały przetłumaczone, bo dla mnie z niewiadomych powodów, ja do dzisiaj nie wiem, dlaczego alkoholicy, którzy decydowali na wydanie Wielkiej Księgi, zdecydowali się, żeby nie umieścić tam amerykańskich, amerykańskich historii oryginalnych, czterdziestu historii, które, w których tekst książki odwołuje się do tych historii. To jest takie jakby no, dla mnie nie, niezrozumiałe, ale widocznie w tamtych realiach może te historie były niewygodne, albo chodziło o to, żeby dać polskie historie, nie mam pojęcia. Dość powiedzieć, że to wszystko było zgodnie z wszelkimi zasadami. Amerykanie powiedzieli, trudno, te książki, które mamy, to już jest nasza sprawa, zamawiamy od was nowe, bo, bo obowiązuje tylko ta, bo jest oczywiste, w A A, że jeśli jest, tak jak tutaj w tym wypadku, czwarte wydanie, to trzecie wydanie nie obowiązuje. Z tym, że my w Polsce i tak jesteśmy tak do tego nastawieni i byliśmy jako biuro, że w żaden sposób nie mówiliśmy, że należy zakazać, tylko mówiliśmy, że to grupy decydują, na czym chcą oprzeć się, bo są niezależne. I tyle. I tak to mniej więcej wyglądało. Taka jest historia całej tej, w skrócie oczywiście. Więc nikt nie podjął decyzji samodzielnie. Nie ma takiej możliwości, żeby tak zrobić.
Dziękuję, zapraszam.
Też dziękuję.